Cześć, tu Mateusz. Zapraszam Cię do zapoznania się z aplikacją Pasek darmowej dostawy oraz Pasek ogłoszeń. Dane pokazują, że osiemdziesiąt osiem procent konsumentów chętniej robiłoby zakupy w sklepie internetowym, gdyby obiecano im darmową wysyłkę. Dla Twojego sklepu oznacza to większą liczbę zamówień. Aplikacja Pasek darmowej dostawy od Codie to szansa, aby zwiększyć sprzedaż w Twoim sklepie internetowym. Minimalna wartość zamówienia, po której klient otrzyma darmową dostawę, motywuje go do dokonywania większych zakupów. Dodatkowo, dzięki paskowi ogłoszeń możesz szybko wyświetlić ważną informację na swojej stronie, na przykład o kończącej się promocji lub planowanym urlopie. Pokażę Ci teraz, jak utworzyć pasek darmowej dostawy, a następnie jak wyświetlić informację przy pomocy paska ogłoszeń. Na początku musimy skonfigurować ustawienia Shopera. Klikamy więc Ustawienia, Obsługa zamówień, Formy dostawy. Powiedzmy, że chcę, aby dostawa Shoper Paczkomaty była darmowa od kwoty sto złotych. Przechodzę więc do sekcji Shoper Paczkomaty, wyszukuję pole Darmowa przesyłka od kwoty, wpisuję sto złotych, zapisuję i wracam do aplikacji. Aby utworzyć pasek darmowej dostawy, klikam Utwórz nowy i przechodzę do wyboru szablonu. Każdy szablon można później edytować. Wybieram pierwszy. W sekcji Podgląd na żywo widzę na bieżąco wprowadzane przeze mnie zmiany. Krok drugi to możliwość zmiany tekstów paska oraz jego umiejscowienia na stronie. Przydatną opcją może być pokazywanie paska od pewnej kwoty w koszyku, jeśli nie chcemy, aby pasek był zawsze widoczny. Krok trzeci to możliwość dostosowania kolorów, czcionek i ich rozmiarów do stylu Twojego sklepu. Następnie zapisuję zmiany i włączam pasek na stronie. Drugą funkcjonalnością oferowaną przez aplikację jest pasek ogłoszeń. Jest to najlepszy wybór, jeśli chcesz przekazać swoim klientom ważną informację, na przykład o kończącej się promocji lub planowanym urlopie. Pasek darmowej dostawy oraz pasek ogłoszeń mogą być jednocześnie wyświetlane w Twoim sklepie. Aby utworzyć pasek ogłoszeń, klikam Utwórz nowy, a następnie, podobnie jak w przypadku paska darmowej dostawy, wybieram szablon. W kroku drugim wpisuję treść ogłoszenia. Mogę wpisać maksymalnie trzy teksty, które będą wyświetlane jeden po drugim. Umiejscowienie paska, jak i czas wyświetlania tekstów mogę zmienić w kroku drugim. Krok trzeci to możliwość dostosowania kolorów i czcionki paska do wyglądu Twojego sklepu. Klikam Zapisz, włączam pasek i sprawdzam, jak prezentują się na stronie. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.